Codziennie tysiące inżynierów i naukowców Łukasiewicza w całej Polsce tworzą technologie pozwalające firmom uzyskać przewagę w biznesie. Nasze metody pracy bywają niestandardowe. Wybraliśmy się na mały tour de Łukasiewicz, żeby pokazać Wam między innymi jak funkcjonują zespoły międzypokoleniowe, jak rekrutujemy topowych światowych badaczy, czym zajmują się nasi doktoranci wdrożeniowi, a także czy opłaca się zatrudniać olimpijczyków. Naszym pierwszym przystankiem jest Łukasiewicz Instytut Inżynierii Materiałów Polimerowych i Barwników. Chcemy, żebyście poznali wyjątkowy duet. Adrian Bartnicki i Roman Plaskiewicz pracują razem w grupie badawczej technologii budowy maszyn.
Budujemy urządzenia, czy to pojedyncze gdzieś w skali laboratoryjnej, czy też w większej skali przemysłowej, ale też budujemy kompletne linie technologiczne, które z powodzeniem pracują czy na uczelniach i laboratoriach, czy też na halach produkcyjnych, gdzie muszą zmierzyć się z produkcją trzyzmianową, co za tym idzie zapewnić bezawaryjną pracę w tym zakresie.
Między panami jest całkiem spora różnica wieku.
Nawet chyba nigdy nie liczyliśmy.
Ja już, no to tak te czterdzieści lat prawie będzie.
W tym tandemie to młodszy z panów, Adrian, podejmuje decyzję.
To było na pewno ogromne wyzwanie, tak? I też ogromna tutaj odwaga ze strony naszej dyrekcji, że zdecydowała się zaproponować powierzenie sterów w tym dziale tak młodej osobie, bo ja byłem jeszcze wtedy nawet w trakcie studiów niestacjonarnych. Miałem wtedy dwadzieścia trzy lata.
Czy starszemu i bardziej doświadczonemu pracownikowi łatwo było zaakceptować młodszego szefa?
Najważniejsze jest, żeby szef był osobą otwartą na różne historie, zapotrzebowania, na, słuchał po prostu pracowników swoich. I ja nie mam z tym najmniejszego problemu, dlatego że, że taki jest. Tutaj nie gra roli wiek. Gra główną rolę podejście szefa do pracownika.
Czy w tym międzypokoleniowym zespole widać różnicę w stylu pracy?
Bez internetu przede wszystkim musieliśmy sobie radzić. Często musieliśmy sobie radzić bez telefonów. Jedynym narzędziem, narzędziem, które mieliśmy do dyspozycji, to był ołówek i kartka papieru.
Efekt synergii uzyskujemy z panem Romkiem, bo nieraz jak gdzieś pojedziemy na jakieś pomiary, no to pan Romek z tą kartką i z tymi szkicami, a ja gdzieś tam natrzaskam tych zdjęć. Później coś nieraz ja mam na tych zdjęciach, a pan Romek ma na szkicach i tak no często się uzupełniamy, wymieniamy tymi informacjami.
W naszej pracy no nie ma, nie ma powiedzmy teoretyzowania. Nas życie weryfikuje od początku do końca. To jest właśnie najlepszy tester naszej pracy. Nie? Końcowe, końcowe uruchomione urządzenie, a jeżeli jest jeszcze klient zadowolony, to już jest dla nas pełna satysfakcja.
A teraz ruszamy dalej. Kolejnym celem jest Łukasiewicz Instytut Elektrotechniki. Poznajcie Marcina Dudziaka, jednego z naszych najmłodszych pracowników oraz jego mentorkę Ewę Zawadzką. Jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uruchomiliśmy pilotażowy program zatrudniania finalistów i laureatów olimpiad. Jednym z pozyskanych w ten sposób talentów jest właśnie osiemnastoletni Marcin, który dopiero rozpoczął studia na Politechnice Wrocławskiej.
Razem z młodością i z trochę brakiem doświadczenia wnosi bardzo dużą ciekawość świata i taką formę trochę czystej tablicy do zapisania, czyli jeżeli zadajemy Marcinowi problem do rozwiązania, on go postrzega w zupełnie inny sposób niż my, nie jest obarczony tą całą teorią, która zaczyna się zazwyczaj od całki potrójnej, tylko zaczyna widzieć zjawisko, które my badamy, widzi z poziomu takiego dnia codziennego, niezwiązanego ściśle z naukami i definicjami.
I też jest tak, że Marcin w zespole wykonuje bardzo konkretne zadanie. To nie jest tak, że przynieś, posprzątaj, pozamiataj, tylko, tylko to jest realna praca, która wam też przydaje się jako y, naukowcom.
Tak, chociaż sprzątanie, sprzątanie też by było bardzo konkretną pracą i na pewno wszyscy ją wykonujemy zawsze po, po doświadczeniach. Natomiast tak włączyliśmy Marcina zupełnie na, na równych prawach z innymi kolegami do zespołu badawczego.
Ja badam właściwości interfazy między kompozytem a recyklatem. Kiedy używa się kompozytów do produkcji wielkich maszyn, po tym jak przestają już funkcjonować, są dwie opcje: albo się te maszyny zakupuje, albo się spala. Z mielonych tak naprawdę części tych maszyn da się stworzyć coś, co będzie miało faktycznie stosowane w przemyśle i dzięki temu uniknąć tych negatywnych skutków dla środowiska oraz przywrócić materiał do obiegu. Jest to na pewno bardzo rozwojowe. Uważam, że serio te dwa, prawie już trzy miesiące, które spędziłem w Łukasiewiczu, dały mi naprawdę sporo doświadczenia, sporo wiedzy.
Czas na wrocławski kampus Pracze, gdzie siedzibę ma Łukasiewicz Polski Ośrodek Rozwoju Technologii. Badania naszych naukowców z Łukasiewicz Port pomagają między innymi w tworzeniu nowoczesnych terapii antynowotworowych, a także w leczeniu anoreksji, bulimii czy otyłości. W instytucie powstają również nowe materiały. Jednym z nich zajmuje się Kamila Startek, która właśnie obroniła doktorat wdrożeniowy.
Bardziej interesuje mnie charakter aplikacyjny prowadzonych badań.
Wielu młodych naukowców staje przed dylematem, czy kontynuować karierę naukową, czy zaangażować się w pracę w biznesie.
Po ukończeniu studiów nie myślałam o tradycyjnym doktoracie. Zaczęłam pracować w przemyśle. Nauczyłam się wszystkiego, czego mogłam się nauczyć w tej firmie, w której pracowałam. No i brakowało mi wyzwań.
Doktoraty wdrożeniowe łączą oba światy, dzięki czemu rozwój naukowy idzie w parze z rozwiązywaniem bardzo konkretnych problemów, przed którymi stają przedsiębiorcy.
Jak najbardziej poleciłabym tą formę doktoratu. Dzięki temu, że jest to doktorat wdrożeniowy, nie tracimy szansy na rozwój takiej kariery zawodowej i zaczynając tak swoją ścieżkę naukową przy okazji. Tutaj w Łukasiewicz Port laboratoria są dobrze wyposażone w nowoczesną aparaturę, do której miałam dostęp podczas realizacji doktoratu. W przypadku zwykłych doktoratów na uczelni nie zawsze ten dostęp jest tak swobodny jak tutaj. Jest to miejsce, które pozwala na realizację własnych pomysłów. Jeśli ktoś ma swoje pomysły, to swobodnie może korzystać z tego zaplecza aparaturowego. Jest to zespół interdyscyplinarny, także współpracując nawet między laboratoriami jest też łatwiej osiągać cele projektowe. Myślę, że dla osób przyjeżdżających z zagranicy to też jest duży plus.
Łukasiewicz Port to nowoczesne laboratoria i piękny kampus, miejsce, w którym można spotkać naukowców z całego świata. Dyrektor Instytutu Andrzej Dybczyński wraz ze swoim zespołem tworzy kulturę organizacyjną przyciągającą najlepszych badaczy z Polski i z zagranicy.
Proces rekrutacji musi być procesem par excellence międzynarodowym. To znaczy najzdolniejsi ludzie, których chcemy do nas zatrudnić, muszą od samego początku mieć poczucie, że oni zbliżają się do instytucji, która funkcjonuje w standardach międzynarodowych. Warunki muszą być również konkurencyjne na skalę międzynarodową. I w ramach tych warunków można mówić o kilku aspektach. Tu chodzi oczywiście o standard infrastruktury, do której oni mają dostęp. My nie możemy zaoferować najbardziej utalentowanym ludziom z zagranicy infrastruktury, która będzie tak zdekapitalizowana, tak stara, że oni zwyczajnie w dyscyplinach, którymi się paramy, nie będą w stanie prowadzić efektywnych badań. Wynagrodzenia muszą być wynagrodzeniami konkurencyjnymi na poziomie międzynarodowym. Mówimy o poziomie siedmiu do ośmiu tysięcy euro miesięcznie. Po trzecie wreszcie, standardy funkcjonowania instytucji, procesy, procedury, na, na których instytucja jest oparta, muszą być też co najmniej tak dobre, jak w innych jednostkach za granicą. Z tej perspektywy staje się trochę drugorzędne, czy wraca do nas Polak, czy przyjeżdża do nas Singapurczyk, czy, czy Francuz.
Mhm.
Wielką radość budzi to, kiedy Polak, który był piętnaście czy dwadzieścia lat za granicą w doskonałym ośrodku, decyduje się wrócić do Polski, decyduje wrócić się do nas, bo my wiemy, że on niejedno widział, że on pracował z najlepszymi i fakt, że on chce do nas wrócić, mając do wyboru kilka innych miejsc, że chce wrócić do swojego domu, do Polski, cieszy bardzo.
Mhm.
Z drugiej strony, kiedy przyjeżdża do nas Francuz, Niemiec, Singapurczyk, czy, czy Włoch, czy, czy Amerykanin, to on, nie mając tego emocjonalnego stosunku do kraju, jest w swoim wyborze jeszcze bardziej chłodny, jeszcze bardziej bezwzględny.
Łukasiewicz Port ma już liczne sukcesy na polu pozyskiwania i odzyskiwania topowych światowych naukowców.
Pracując w różnych krajach na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat, miałem zawsze jakby z tyłu głowy to, że któregoś razu moje umiejętności będą mogły się realizować w Polsce, ale już na tym właśnie wysokim poziomie w ramach pewnych ambitnych, nowoczesnych projektów.
Michał Malewicz po dwudziestu czterech latach pracy w zagranicznych ośrodkach, takich jak Uniwersytet Cambridge czy Szwedzki Instytut Karolinska, wrócił do Polski, by objąć kierownictwo w Centrum Nauk o Życiu i Biotechnologii w Łukasiewicz Port.
Mnie również zainteresowała formuła, w której funkcjonuje sieć badawcza Łukasiewicz, bo mamy tutaj taki ciekawy pomysł na połączenie wysokiej klasy nauki, którą się wcześniej zajmowałem na Zachodzie, z możliwością wdrożeń, z możliwością komercjalizacji badań naukowych. To się oczywiście na Zachodzie również dzieje, ale to, co mnie zainteresowało tutaj, że dostałem możliwość wzięcia udziału w rozwijaniu nowego ośrodka, nadania mu pewnego też rysu, jeżeli chodzi o strategię działania, obszary badawcze, specjalizacje, również inwestycje infrastrukturalne.
Czy przeskok między zachodnim światem badawczym a Polską nie był bolesny?
W Polsce zdecydowanie wzrosła jakość badań naukowych w dziedzinie, którą ja reprezentuję, czyli w biologii molekularnej, genetyce, biotechnologii, badaniach biomedycznych. Od jakichś ponad już dziesięciu lat obserwujemy wzrost, systematyczny wzrost nakładów na, na finansowanie tych badań. Mnie bardzo zawsze interesowało, oprócz samej nauki, tworzenie zespołów naukowych. Mnie bardzo już osobiście interesuje ta cała dynamika współpracy w ramach mniejszego, większego zespołu, motywowanie ludzi, pokazanie im pewnych możliwości, które się tworzą, poprzez wspólne działanie. No a tutaj w sieci badawczej Łukasiewicz mamy teraz możliwość funkcjonowania na jeszcze większym poziomie, na jeszcze większą skalę i tutaj cieszy mnie to, że tworzymy nową organizację. Przez to, że jest to organizacja młoda, ona ma pewną plastyczność, ma pewną, jest pewna przestrzeń do kreowania e, sposobu naszego działania i to jest też dla mnie bardzo atrakcyjnym wyzwaniem.
Łukasiewicz to nie tylko nowoczesne laboratoria, rosnące budżety na badania i rozwój czy przemyślana struktura organizacji. To przede wszystkim ludzie. W różnym wieku, z różnym doświadczeniem, z różnych krajów, połączeni pasją szukania rozwiązań dla najbardziej wymagających problemów naszych czasów.